Populista lepiej w długich czy łysy? Nieważne jak ma Kasiutę, nie?
Też.
Kasiora się, liczy się kasiorka czy nie? Dobra, jesteś, dobra, jesteś dla hajsu ze mną czy nie?
No. O Jezus, patrz jaki pająk.
Ej, nie zmieniaj tematu! Nie zmieniaj tematu!
W jakim formacie rozgrywa się finał obecnego Majora? B O trzy, B O siedem, B O jeden, B O pięć.
Wydaje mi się, że to będzie B O siedem.
Sorry, co powiedziałeś, bo nie usłyszałem?
No. E, B O pięć, B O pięć.
Tak!
Nie, nie ma szans! Nie ma szans! Nie ma szans! Musiałem streama zostawić! Nie ma kurwa szans! Nie ma szans! Nie ma szans!
Ej, jest otwarte trzy. Ej, jest otwarte trzy. Nic się nie stało, mamy jeszcze drugi. Haribo mamy jeszcze. O nie, przypadek otworzyłam dwadzieścia dwa. O, okropny dzień jest dzisiaj. Remo, czy ty mi otworzyłeś trzecie okienko w kalendarzu?
Co się stało? Tak, zj- ale zjadłem ci... No, co ci stało?
Afera o kalendarz adwentowy.
No zjadłem ci kalendarz, no. <laughs> Ale nie przejmuj się, miałeś dwa.
Ale w tym Haribo jest to samo co wczoraj.
No dobra, ale ty mi dwa wjebałaś kalendarze, no co jest?
Ten był mój, ty miałeś z Haribo. Siadam, dać ci dużą kamerę?
Siema widzowie. Masz. Po pierwsze zapomniałaś majonezu.
Jest, mój majonez.
Po drugie masz kurwa jajko.
Dobra. Możesz sobie wziąć na drogę z powrotną.
A czemu nie lubisz takich żelków?
Ja wczoraj jadłam takie same.
A takie jadłaś?
O, takich jeszcze nie jadłam. Fajne, fajne, to masz sobie wymiana.
A czego jeszcze nie jadłaś?
Wersji zjadłam.
A takie coś jadłaś?
Nie mogę zjeść, mogę zjeść, dobra, fajnie.
Jesteś zadowolona już?
Ale jeszcze masz coś tam w kieszeni?
No, mam na przykład jeszcze coś takiego.
A, chętnie zjem, chętnie zjem, no. Fajnie. No to mogę to jedno okienko oddać Remkowi.
No to oddaj mu jeszcze jedno okienko.
Juhu! To jeszcze jutro może, to jeszcze jutro może otworzyć.
Nie mam, już więcej nie mam. Jak mama kangur tutaj szłam.
dwadzieścia jeden.
A dwadzieścia jeden, dobrze, dobrze, dobrze. Nerwarien!
O, miło.
Tak, prawie napisałam Nerwarium przez W. <laughs> Ja myślę, że majty są obowiązkowe w tym przypadku.
Dziesiątkę.
Okej, dziesięć. Mamon! Mamy!
Ok.
Julka kupuje coś dla Mamona. Okej, cieszę się, bardzo się cieszę, naprawdę nie wiecie, jak mi ulżyło na sercu właśnie.
Godzina dwa trzydzieści dziewięć? Co to jest?
I teraz co się stało? Nie za bardzo wiedziałem, jaki cios nadejdzie.
Aha, to jest ten filmik.
A już na pewno nie, że to będzie coś takiego! Czemu ze wszystkich kur... Czemu ze wszystkich patusów trafił mi się jebany Jackie Chan? Co to k***a jest?
Ja mam jedno pytanie tylko do ciebie jeszcze. Cały czas ktoś mi pisze i nie wiem, czy to jest mem, czy to nie jest mem, ale niech Bożydar opowie, jak uratował dziecko na live jadąc na rowerze. To jest mem? Uratowałeś dziecko, czy wjechałeś w dziecko na rowerze?
To dziecko chciało wymusić na mnie odszkodowanie, jak jechałem na rowerze.
<laughs> No ale to co, jecha jechałeś na rowerze i co?
Zrobiłem idealny unik.
Okej.
Okay. Dobra. Młody żyje.
Nota nie trzyma się zbyt dobrze, a teraz Nota daje przewagę Parivision.
Oho!
I bombki strzelił. no Niestety, no film jest niedostępny, tak?
No, tak. Zdarzają się takie sytuacje, tak?
Nie dla psa kiełbasa, no.
No, dawaj, dawaj, jest, jest idealnie. Niżej, no, dawaj! No!
Nie, ja się boję!
Dlatego przysiad!
Ja się boję!
Co ty odpi... Czemu nie robisz przysiadu? Nigdy bym cię nie oszukał.
Kodziki teraz trzeba wysłać, a ja bym grę zaczynał. Kurczę, najlepiej by teraz im wysłać, żeby mogli snajpnąć i zagrali potencjalnie z nami.
A wiesz co ja zrobiłem?
No.
Dałem moderatorowi wszystkie te kody i on im wręcza.
<laughs> Okej.
Oddelegowałem to zadanie.
A, a, a jakbym, a jesteś może ten, Przemek albo Janka, żeby mógł przesłać kodziki? Żebym... <laughs> No, no przyznam, uprościło trochę, bo ja bym grę. tak?
Trzeba znaleźć swojego m***a.
Nie no, gdzie? Ej, no co ty gadasz?
Szyjkę mu widać, nie? Szyjeczkę. To samo jest na aparacie, ponieważ żeby połączyć ten kabel z aparatem, muszę mieć przejściówkę. I to jest taka przejściówka i ona odsłania szyjkę kabla H D M I. Łapiesz? No i ten kabel H D M I jest podatny na te elektrowstrząsy spowodowane moim tarciem. Na przykład jak sobie trebanie, to jest elektrostatyka, suche powietrze transportuje to ciśnienie i ku-, to napięcie do tego aparatu i wy***ą sygnał. Ale po chwili wraca. Mam na... Kurwo!
A on jest bardzo cierpliwy.
Właśnie. On jest w picie, on jest w picie.
Nie, nie zabijaj, nie zabijaj, nie zabijaj, Karinganku.
Nie za-
Poczekaj chwilę, poczekaj, zapal szluga. Poczekaj chwilę, no. I on sobie tu będzie przytulony tego chłopaka, informacje zbierał. I mamy teraz rotację od Francuzów.
Kosa? Kosa?
Ty, a może z nim się...
<laughs> O! Co? Co?
Coś
Co się stało, Karrigan?
Szotuj to, szotuj to!
Może...
O!
Kurwa, wiedziałem! Ej, coś mi tu nie pasuje.
No, wyglądasz jak
Ej, coś jest nie tak, nie? Ej, coś jest nie tak. Ej, ej, coś jest nie tak, nie? Ej, coś jest nie tak.
Czekaj, nie ma co zmieniać.
Ej, Justynka siedzi?
Tak, tak, tak.
O. O, teraz lepiej?
Tak, idealnie.
Dobrze.
Ty, a popatrz na mnie.
Gdzie? Ale o co ci chodzi? Czemu się śmiejesz?
Wygląda...
Nie wyglądam fajnie?
Nie, wyglądasz jakby... <laughs> Spa...
Nie, ale dobrze, dobrze.
Tak, zajebiście, Spider-Man z autyzmem.
Tak?
No.
Tak?
No.
A to nie pani reklamowała to podejrzane kasyno online?
Dobra, to... Tak, to ja. Tak. A gdzie pani widziała taką reklamę?
No, to jest szeroko pojęta informacja.
Tak?
No.
Że kasyno reklamowałam?
No, te produkty podejrzane z kasyna.
Ach, no.
Wie pani, że na tym e, dzie- dzieci bardzo dużo pieniędzy tracą, bo oglądają takich państwa jak
Tak, zdałam sobie sprawę, dlatego zaprzestałam promocji kasyn.
A czemu pani najpierw się tłumaczyła, że to wcale nie jest podejrzane i tak dalej?
Bo, bo, bo pieniądze miałam w głowie. Chciałam zarobić pieniądze.
No dobrze, że się pani opamiętała.
Wszyscy znamy historię o kurierach. No i dzisiaj był pik pików tych historii. Siedzę sobie w wannie. Specjalnie dzisiaj poszłam się później kąpać. I sobie leżę, oglądam sobie serial. No i się myję i myję i tam mi gada. I coś nagle tak słyszę jakby dźwięk domofonu do domu, ale nie byłam pewna. No i nagle jest drugi raz. Ja mówię, o nie, o nie, to pan kurier, a on coś ważnego chyba miał przywieźć. Ja taka, wiecie, spanikowana, że on zaraz odjedzie, a to ma być duża paczka. I ja mówię, nie, no nie. Wylatuję przez to okno. W sensie tak po prostu wychylam się, nawet ręcznika nie zdążyłam się obwinąć niczym, po prostu tak i wiecie, i drę się przez to okno, poczeka pan chwilę, on mówi, poczekam. Nakładam na siebie szybko ten szlafrok, włosy jakoś w turban, cokolwiek, żeby mi nie ciekły. Szukam tego sznurka, żeby się owinąć, nie ma, mówię, trudno, lecę, zakładam jakieś buty, mówię, o Boże, dzień dobry, proszę pana, czy musi pan zawsze przyjeżdżać, jak ja jestem goła? A ten facet do mnie, no tak jakoś wychodzi. Otwieram mu, on wnosi, mówi, wiecie, Loki zaczyna wylatywać, Lola do tego ziomka. Ja mówię, spokojnie, one nie gryzą. On mówi, na pewno, bo ja się parę razy dałem już złapać na taki tekst. Ja mówię, na pewno, co najwyżej na pana skoczy i pana poliże. On mówi, to ja nie wiem, czy ja chcę. Ja mówię, dobra, panie, wnoś mi to. On wniósł, ja mówię, a może mi pan do domu zanieść? Tam pan wejdzie do domu i zaniesie. On mówi, dobra, dobra, to zaniosę. Trzymam tego Lokiego, on zostawia tą, tą paczkę, odwraca się do mnie, żeby, wiecie, jakby wyjść z powrotem, ja na tą furtkę, co ja mu trzymam. I ja mówię do niego, że mam nadzieję, że następny raz pan nie, nie przyjdzie, jak nie będę goła. I w momencie, w którym powiedziałam słowo goła, rozsunął mi się szlafrok i <laughs> byłam cała goła! Calutka, kurwa. Było mi tak wstyd, ja mówię, pan się odwróci, no! Zaczęłam się drzeć, że ma się odwrócić, bo cyce na wierzchu, wszystko Na wierzchu, on się, wiecie, automatycznie do tyłu. Opatuliłam się, opatuliłam się tym, mówię, wiecie, wyglądam jak taka mamuśka w takim turbanie jeszcze, Boże. To było straszne, to było, przysięgam, jedna z gorszych akcji mojego życia. On się odwraca, ja mówię, pan tego nie widział. Nie widziałem. I się uśmiechnął! I idzie do tego, ja mówię, że dziękuję, że pan mi to zaniósł. I ja mówię, dobra, no to na razie, a on, do zobaczenia! I się uśmiechnął, a ja tak. <laughs> Mówię, kurwa, biedny pan kurier, no.
Nie może coś się zepsuć, co już dawno jest sp***ne, kochanie. Proszę mi zamknąć drzwi, jestem pra pracuję. Artysta pracuje.
Ale garbisz się i wyciągasz szyję do przodu.
Czy ja mam ci napisać, Agnieszka, w środę, no, czy tam we wtorek? Daj mi spokój, nie garbię się i nie mam tego, no.
Ej, tak ciepło wita cię kamienna góra, psy w mundurach. Tagi na murach, podsłuchy w komórach i dupy co ci opierdolą za szczura.
I chuj, dobre to było, jeszcze raz.
Mmm. Mmm. Ty. Fajny wafel. Mmm. Ale dobry.
Thank you so much. I know you are a little bit exhausted and also, uh, you know, you have to go to the team. Do you have anything to say to the Polish fans watching right now?
Uh, Uh, dziękuję, dziękuję is Polish, right?
Maybe something in Polish? Because, you know? So, yeah, Dziękuję, dziękuję.
Uh, dziękuję. Thank you everybody for support. Uh, you're gonna guys see a better Furia next year, and uh, yeah, I hope you like the game.
Yeah, and some Polska górą, maybe?
Polska górą?
Yeah.
Like,
it's like Polska on top. It's like Polska, let's go. Maybe some, some cheers.
Zamknij mordę, kurwa.
<laughs> That's it, that's it, guys.
Wchodzi jak w masło.
Uwaga. Surowe w środku.
Tak jak powinno być.
Jak takie powinno to być?
Tak. Kur... zimne jest w środku.
Jakiś pan się gapi. Dzień dobry. Dzień dobry. Nie wiem, nie wiem, co mam dalej zrobić. Wyczerpałam opcje dialogowe.
Widzisz, bo widzisz, mi to właśnie tak działa, że ta pamięć jest taka zaszuflawkowana i wystarczy, widzisz, powiedziałaś tylko pamiętasz? I ja pamiętam, no, bo tu jest wtedy to się skraca wszystko, tu jest szesnaście, a e, po, pierwia, pod pierwiastkiem szesnaście to jest cztery, cztery razy jeden, tyle wychodzi, dziękuję bardzo.
W, k***a, mamy to!
Wracasz się od początku.
No nie, no nie.
Statystycznie to mnie najczęściej strzelali właśnie... Oh shit!
Oh my god, what the...
Oh, oh, sorry man.
Mm, lecimy w takim razie. trzy plus trzy drugie podzielić przez dwie dziewiąte, dwie przez dziewiąte do potęgi minus pierwszej. Ja raz... Proszę?
Zostaw ułamek niewłaściwy. Ty wiesz, co to jest w ogóle? Bo widzę, że chyba nie.
No, no to, że tego nie zamieniam.
Ułamek niewłaściwy.
O
Ej, powiedzieli mi, że brzydko wyglądam.
Czemu?
Że mam brzydki outfit.
Kto ci tak powiedział?
Widzowie.
To się przebierzesz.
Ej, szmato! Yy, nie.
Mhm.
Spoko.
E, sorry, mogę pozdrowić kolegę?
No nie.
A, macie zimowe skórki.
Nie widzę, gdzie na dole.
To wybór jest duży.
Gdzie?
No jest, na dole. Macie lore draft, O G draft, zimowe skórki.
A, bez kitu, tak.
Zakładki. Krzysiu, na samym dole.
Dobra, ja na sam dół, a to chyba nie tego.
Ale kur... jak masz przeglądarkę, nie zjeżdżaj nigdzie, na samym dole masz takie zakładki, co nie? Jedynka, dwójka, czwórka, piątka. Widzisz?
Nie widzę, nie widzę.
Skup się, skup się. Na samym dole, nie scrolluj nic.
Excelu, no.
Myszką zjeźdź na sam dół.
Dobra, kur... nie widziałem tego, stary.
Dobra, jajko. Muszę je rozbić o coś.
Wal!
Debil, debil! Ja nie wiedziałem, że masz tak twardy łeb do chuja!
Nie, to nie jest solniczka, to jest...
I mały
Wysoki ma zasięg nóg. Powiem wam, że ja na chyba tak wysoko nie umiem kopnąć. Nie? Ja jestem w ogóle drewnia... zdrewniały, nie? Kur... Za wysoko.
No i nareszcie! Bo już poprzedni beat zajechałem, nie?
Skórzany, ręcznie robiony.
O!
O kur...
Jaki wielki! Tylko siebie nie uderz.
No.
Ale widzę, że wprawę masz.
Bardzo dziękuję.
Tak. Skórzany, skórzany, sprawdzaj, że był skórzany.
Oj, ma, ma piec, ma piec. Alina!
Widzowie, jedynka na czacie i wpieram się na pełnej k*** w Lambo.
Nie ma k***.
Kosmetyczki elegancko. Otworzyć mam? Czy tylko tak pokażę, proszę zobaczyć? Tak, tak
Możesz pokazać, no to zwykłe takie czymś śwież.
Rituals?
Człowiek umył, odświeżył.
No wiadomo, fajna sprawa, zawsze się przydadzą. Już jestem bardzo blisko otwarcia. Uwaga.
Jakoś opi***ć, stary, musisz bać. Zamówiłem tylko ze z Chin, wiesz, jak jest.
Jeszcze stary, wstaw storkę na Instagramie, koniecznie, Blady.
I oznacz Parisa.
Oznacz Parisa, stary, no.
Oznacz, oznacz link, oznacz link.
A z ciekawości zobacz, co jest w trzeciej paczce, bo tak serio powiem szczerze, ja zlecałem dwie paczki. Miały być kosmetyki, oczywiście klasyczny gadżet.
Znaczy, może to nie od ciebie.
Ej, ja mam ważne coś do powiedzenia. To nie jest od Parisa raczej, bo ja też dostałem paczkę.
Ej, ty też?
Nie wiedziałem od kogo.
Paris...
Jest. Żartuję. Nie, skąd to masz?
Oddawaj!
Dostałem paczuchę i też nie wiedziałem od kogo, co nie? No i tak sobie myślę, kurwa, Przyszła, rozumiesz?
A, dobra już.
To wysłałeś to do wszystkich?
Nie wiem,
Paris.
Paris nie pamiętał kogo ma i wysyłał randomowo.
Oczywiście, to od widzów, dla widzów możesz rozlosować, ale serio nie wiem, ty możliwe, że... Kurczę, no nie wiem.
Ja od zawsze Paris wierzyłem, że jesteś kur... kotem, nie?
No dziękuję. Ale to, to ja tego nie zaplanowałem, to była... No i to jest druga, i to jest druga klawiatura, tak?
Chyba tak, tak.
Bladi, dwukrotnie budżet masz przekroczony, tak to, nawet trzykrotnie chyba.
To będzie...
Ja
Dostałem klawiaturę!
Wow!
Wow!
Ty, Paris, masz swoje klawiatury?
O kurde!
Co jest?
No to możesz jedną rozdać, jak komuś na prezent.
X N podobno trzymał się budżetu i kupił dokładnie to samo sobie, co mi.
Tak go przegiąłem.
O k***a! No zaskoczenie k***a! Nie no k***a, ja se robię, ja se robię. Jest kopilówek! Oczywiście, jest kaw, widzę kawka. Z czego to mamy? To, to, to jest kota?
Ej Dominik, co ta małpka robi tobie z tyłu?
Tematycznie, tematycznie.
Tematycznie.
Tam jest nawet certyfikat, że to jest konkretnie z dupy, nie? To nie jest...
To jest chyba z dupy, z dupy kota, wydaje. To jest kot? Co to jest? Małpa? Co to jest?
Nie, nie, nie.
To jest właśnie to zwierzątko.
lemurów czy czegoś tam.
Wczoraj gadaliśmy o kawie i suchar mówi tak, ja to w ogóle k***a, nie lubię i nie piję. A ja, no super.
Komu posmakuje.
Ja nie piję, ale może wiesz, z dupy będzie lepsze jakoś. Dobra, no jedną na, jedną na testa.
Pokaż na na rączkę, pokaż jak to wygląda.
Ziarno?
Podobne.
Opinia.
Here we go, here we go again.
Dobra, no bro.
No i dawaj.
Jak?
Mm.
Ja, ja, rzeczywiście to
smak? Kofeinki.
Mm. Znajome?
Ile lat miał lemur?
Do czego, do czego byś porównał? Do czego byś porównał?
No dobre. Ma, ma, na pe- ma na pewno więcej smaku niż te ziarna, które poznałem w przyszłości, no. Dobre.
To są moje dzisiaj pierwsze pierniki. Pierwszy rzut. A teraz są takie.
O, to, to musiałam ci zapakować.
Oho.
Ale możesz pokazać, możesz pokazać.
Tak, musisz to. No, to jest Ari z Lola, twojej ulubionej gry oczywiście. To jest dużo osób...
Kogoś mi ona przypomina.
Delord! Delord, ale dziś będzie dobra noc.
No, to masz rację, Suchar, będzie dobra noc. Będzie.
O nie! Nie!
Nie, nie, nie! A nie o to mi chodziło!
Działają hamulce? Działają. Tak to kurwa. <laughs> Nie. Bardzo trzeźwy jestem akurat teraz. Stół z powłamanymi... Z pow... Kurwa jebana. Chwileczkę. Stół z powłamanymi nogami. O. <laughs>
Kochany Japczanku, chciałabym z całego serduszka życzyć ci, aby te dni były dla ciebie spokojne, radosne i gorące. Tak gorące jak prezencik, który ci wysłałam. Z okazji tego pięknego dnia, jakim są święta, chciałabym ci wręczyć moje używane majteczki, które nosiłam calutki tydzień. Mam nadzieję, że będą ci długo towarzyszyły, a ja wysłałem ci, wysyłam ci jeszcze raz najczulsze buziaczki. Boże, to co tu jest? O!
A
O cholera! Dobra!
Ty na to pozwalasz?
Yeah!
Ty na to pozwalasz?
Yeah! Kurwa, no to cho... Dobra, to jest najlepszy prezent.
Nic nie mówiłem, Wszyscy myślą o psach, ale nikt nie myśli o biednych Ukraińcach. A, dobra. Ale że Ukraińcy się boją petard? Ja myślę, że oni są akurat jak mało kto zahartowani do wystrzału.
Dobra, kurwa.
O kurwa! O!
Co się kurwa stało?
No stary chłop, złapałem go i strzelił mi wytrych w ręce. Taki gorący kurwa.
Pierdolę, bez kitu.
Ryba, bądź grzeczny.
Rybson, weź to wyłącz.
Rybson, przestań!
Rybson, kurwa.
Ja jestem zablokowany, spokojnie ludziska, ja jestem zablokowany.
E, Kamil.
Co?
Zablokowany, nie pier... głupot.
Jest zjazd? O, atmosfera taka rodzinna, świąteczna.
Wy też tak wylizujecie korek, jak jest kefir, także wsadzacie jęzor i, i taką rundę robicie jęzorem po, po korku.
Me finding out that instead of mysterious and cool, people think I'm autistic and lesbian.
Dobra, czekaj, muszę zobaczyć, czy coś bagieta odpierdala ponoć. Ej, kurwa, choinka się pali! Ja pierdolę!
Ej, kurwa, tam się zaraz
Jest taki dym.
Kurwa.
No, przecież tam się dymi.
Ale, ale, ale
takim garnkiem wyleciał, kurwa.
Litrowy garnek, k***a,
Gasi, gasi. Ale to musi jechać, kurwa.
No to nieźle wchodzi w ten nowy rok.